Przed nami T X dwieście kaliber cztery i pół, wersja H C, czyli Hunter Carbine, skrócona wersja karabinka T X dwieście M K trzy. System dokładnie ten sam, wszystko to samo. E, różnią się tylko długością, a więc krótsza długość lufy i krótka długość dźwi-, dolnej dźwigni naciągu. E, na celność nie przekłada się to kompletnie, karabinki są tak samo celne, identycznie celne. Ten karabinek jest bardziej poręczny, e, ale troszkę trudniej się go naciąga przez to, że ma krótszą dźwignię naciągu. Ale dla przeciętnego mężczyzny nie sprawia to żadnego problemu, ale jest łatwiej sięgnąć po dźwignię w pozycji leżącej, co zaraz zresztą pokażę. W M K trzy jest dłuższa dźwignia, a więc łatwiej się ją naciąga, ale znowu trzeba dalej sięgać i bardziej się wyginać. E, tak jak mówiłem, mi się strzela najlepiej z wersji H C. Nie przeszkadza mi te, że tak powiem, troszkę, e, że się troszkę ciężej naciąga tą dolną dźwignią naciągu, ale za to ma fajną rączkę i naprawdę przyjemnie się naciąga ten karabinek. Cały karabinek jest bodajże dziewięćdziesiąt pięć centymetrów. Ten model ma około dwudziestu pięciu lat. Przepiękna angielska robota. Przepiękna stylizacja na sztucer. Przepiękne ryflowania. No i oczywiście podstawa to, e, boczna blokada, która jest w T X-ie. Tylny bezpiecznik. Tylny bezpiecznik i niesamowity spust. Spust C D. Najlepszy na świecie. Żaden karabinek sprężynowy nie ma takiego spustu jak ma T X dwieście. H W, e, Weihrauch H W dziewięćdziesiąt siedem ze spustem rekord, no niestety przegrywa. Najwięcej mistrzostw świata w H F T zdobyto tym karabinkiem. Zeruje się, robimy skupienie na dwadzieścia pięć metrów, a później zobaczymy, co dalej. Jeżeli chodzi o M K trzy, to jest dłuższy. Teraz proszę zobaczyć, muszę go sięgnąć dalej. Tego wciągam pod siebie. Już mam karabinek naciągnięty. Dla mnie jest dużo wygodniej. Powiększenie razy dziesięć stosuję do H F T.
Słychać, jak pięknie śpiewają ptaszki, a my robimy skupienie. T X dwieście H C, śrut Exact cztery pięćdziesiąt dwa, dystans dwadzieścia pięć metrów. Skupienie na dwadzieścia pięć metrów. Jak widzimy, zamknęliśmy się. osiem strzałów oddałem. Jest jeden grosik. Jest jeden grosik. Spinner dwa centymetry, dwa i pół centymetra, dystans trzydzieści metrów. trzydzieści dwa metry. Spinner K Z cztery centymetry i trzy centymetry. trzydzieści pięć metrów T X dwieście H C.
Podsumowując, T X, T X dwieście H C to moim skromnym zdaniem najlepsza sprężyna na rynku. Mi osobiście się lepiej strzela z H W dziewięćdziesiąt siedem i z M K trzy, choć posiadam też M K trzy w pięć i pół milimetra, też bardzo fajnie mi się nim strzela. No i tak jak mówię, do dzisiaj nic lepszego nie wymyślono. Pokazuję przy okazji, jak działa grzechotka. Blokuje, dźwignia jest zablokowana, należy nacisnąć i wtedy można spokojnie zamknąć. Tylny bezpiecznik spuszczam i delikatnie na spust. Pierwsza droga, pierwsza droga spustu, druga strzał. Jeszcze raz troszkę z bliska. Naciągam, trzymam dźwignię, ładuję, zamykam. Tylny bezpiecznik. Pierwsza droga spustu, druga strzał. Tym sprzętem można już strzelać tak jak karabinkiem P C P. Bardzo prosta rozbiórka. Osada, jedna śruba od systemu. Smarujemy, czy tam po roku, czy po dwóch, w zależności ile strzelamy, wymieniamy sprężynę. Wszystko proste, każdy sam to opanuje. Jak się będzie dbało, karabinek na wieki. Teraz będziemy robić właśnie takie krótkie recenzje. Skupienie na dwudziestu pięciu metrach, jakaś figurka na czterdziestym drugim, żeby nie przeciągać filmów, a pokazać karabinek w całej okazałości pod kątem technicznym, no i również jaką można celność uzyskać z danej wiatrówki. Dzięki, pozdrawiam.